No to tak, wstałem rano <laughs> o 8:35, później zjadłem śniadanie, później pograłem trochę na gitarze, była analiza, zrobiłem analizę, miałem plan, dobry plan miałem na dzisiaj. Później był obiad, to była część planu. <laughs> Później zbieraliśmy się na skocznie. Oglądałem jeszcze Dragon Balla. Songo walczył, bardzo ciężką walkę walczył, ale udało się mu. Nie przegrał, ale też nie wygrał. <laughs> No i później wsiadłem do autobusu, przyjechaliśmy na skocznię. Była informacja, że konkurs się może nie odbyć. <laughs> No i wtedy sobie myślę, że może tak być. To poczekam jeszcze chwilę, nie idę na rozgrzewkę. Ale że wiało, no to nie poszłem. No i później była taka sytuacja, że plan się zmienił diametralnie i wymyśliliśmy z Maćkiem, że idziemy do Tropiki. No i tak w zasadzie dzień dziś się zakończył, że będzie Tropiki.
Dobrze, a za tydzień będzie Niżny Tagił. Kamil Stoch powiedział, że nie lubi wschodu. Jaki ty masz stosunek do Niżnego Tagiłu i rywalizacji tam?
A w zasadzie bardzo, bardzo dobry stosunek mam do Niżnego Tagiła. W zeszłym roku mam tam dobre wspomnienia stamtąd. Dobrze tam skakałem. No i w zasadzie pamiętam, że tam zimno jest, czyli nic się nie zmieni w stosunku do Kuusamo. Chyba że zawody się odbędą. <laughs>